Zapraszam na kolejną interesującą rozmowę w studiu e sochaczew kropka p l. Sponsorem programu jest firma Hespol, okna, drzwi, podłogi z Kożuszek Parcel. Duży wybór, doradztwo i montaż, wszystko w jednym miejscu. Polecamy kontakt do firmy na stronie hespol kropka p l oraz w naszej aplikacji mobilnej. A w naszym studiu gość, pan Tomasz Ciołkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Organizator, tak można powiedzieć, Olender Festu w Przejmie. Ta impreza to już trzeciego września. Spotkamy się po raz kolejny już szósty, siódmy?
Siódmy raz.
Siódmy w gospodarstwie pod Jastrzębcem na festiwalu Powideł Olenderskich.
Mhm.
To jest wydarzenie nie tylko rozrywkowe, ale w moim przekonaniu też i zapewne organizatorów edukacyjne przede wszystkim, bo przypomina tradycje Olendrów, których istnienie przez wieki na naszym terenie zostało w bardzo dużym stopniu zapomniane, a przecież bez nich mazowiecki krajobraz nie wyglądałby tak jak dziś, prawda?
No zdecydowanie. No.